Rozjaśniane włosy wymagają opieki i intensywnej pielęgnacji. Jasne blondy często nabierają z czasem żółtych tonów. Dlaczego blondy żółkną? Podpowiem, jak temu zapobiec. Polecę również najlepsze kosmetyki do włosów blond. Zapraszam na wpis. Dlaczego rozjaśnianie włosów je niszczy? O ile przy farbowaniu możemy postawić na mniej inwazyjną farbę, to rozjaśniacza nie da się tak łatwo oszukać. Musi być mocny i musi naruszyć strukturę włosa. Rozjaśniacz zmiękcza włos, tak aby składniki aktywne mogły wniknąć do jego wnętrza i rozjaśnić naturalny pigment. Rozjaśniane włosy stają się bardziej porowate, mają rozchylone łuski, przesuszone, słabsze. No i teraz, co z fankami jasnych blondów? Czy to powód, żeby rezygnować? Nie do końca. Powiedzmy sobie szczerze, jeśli rozjaśniasz włosy i masz zamiar robić to regularnie, twoje włosy nigdy nie będą w takiej kondycji, jaką może osiągnąć osoba, która szerokim łukiem omija farby, prostownice, agresywną stylizację. To nie znaczy, że mogą być zdrowe, żywe i piękne. Warto sięgać po takie kosmetyki do włosów blond, które będą również dbać o ich kondycję. Pielęgnacja rozjaśnianych włosów. Rozjaśnianie włosów przysparza dwóch problemów: zniszczenia włosów i żółknący kolor. Kto kiedykolwiek starał się uzyskać i utrzymać blond w chłodnym odcieniu, ten wie, o czym mówię. Zacznijmy od początku. Pierwszy problem: włosy zniszczone rozjaśnianiem. Rozjaśnianie włosów odbija się czkawką. Jeśli nie zadbamy o odpowiednią pielęgnację, możemy się spodziewać, że za jakiś czas będziemy na głowie mieć stylową watę cukrową lub przysłowiowe siano. Włosy staną się cienkie, nieposłuszne, suche i niemiłosiernie puszące. Dlatego tak ważna jest odpowiednia pielęgnacja rozjaśnianych włosów. Możemy również pomóc sobie Olaplexem, który skutecznie neutralizuje negatywne skutki rozjaśniania. Musimy również unikać niektórych praktyk, żeby nie pogarszać kondycji włosów. Odpowiednia pielęgnacja. Kosmetyki do włosów blond to jeden z filarów pielęgnacji. Oprócz typowych kosmetyków do włosów blond, które pomogą utrzymać piękny odcień blondu, musimy również zadbać o bardzo bogatą i odżywczą pielęgnację. Kosmetyki muszą być dobre, napakowane odpowiednimi składnikami i odżywiać z taką samą siłą, z jaką działa rozjaśnianie włosów. Kosmetyki muszą regenerować, nawilżać, dostarczać odżywczych składników oraz zabezpieczać włosy przed zniszczeniami. Wydaje się sporo, ale są serie, które to potrafią. Polecam Goldwell Rich Repair, która pomaga odbudować naturalną barierę ochronną, czyli wzmacnia, co jest bardzo pożądane przy zniszczonych włosach, regeneruje, nawilża, dodaje połysku, siły i zdrowia. L'Oreal Absolute Repair Gold, kolejna bardzo skuteczna seria do włosów zniszczonych. Odbudowuje i wzmacnia włosy, uszczelnia ich strukturę, nawilża i zatrzymuje nawilżenie wewnątrz, regeneruje, dodaje blasku, Co jeszcze możesz zrobić dla włosów rozjaśnianych? Kosmetyki do włosów blond to nie wszystko, jeśli chodzi o pielęgnację włosów rozjaśnianych. Warto zwrócić uwagę na poniższe punkty. Farbuj odrosty. Przy bardzo jasnych blondach to trudne, ponieważ te odcienie lubią żółknąć. Wymagają więc farbowania na całej długości. Jeśli jednak postawisz na kosmetyki, które zneutralizują żółte tony, o tym niżej, powinnaś być w stanie farbować naprzemiennie, czyli raz całe włosy, a kolejnym razem tylko odrosty. Unikaj stylizacja na gorąco. Jeśli dodatkowo używasz prostownicy lub lokówki, poważnie zastanów się nad ich odstawieniem lub ograniczeniem. Kiedy ich używasz, koniecznie sięgaj po termoochronę. Nie niszcz włosów szczotką, zainwestuj w dobrą szczotkę. Jeśli twoja wyrywa i szarpie, polecam zakupić jedną z Olivia Garden Finger Brush. Na lata zafundujesz sobie wielkiego sprzymierzeńca kondycji twoich włosów. Pamiętaj, że szczotka może narobić dużych szkód na twojej głowie. Używaj maski i odżywki. Wiem, że niektóre kobietki używają tylko szamponu. To wielki błąd. Absolutne minimum to używanie odżywki po każdym myciu. Oprócz pielęgnacji i odżywienia, którego potrzebują nawet zdrowe włosy, używając odzywki zmniejszamy puszenie, elektryzowanie i ułatwiamy rozczesywanie. Idealnie, jeśli używasz odżywki po każdym myciu i maski 2 razy w tygodniu. Zabezpieczaj je. Nie lekceważ tego punktu. Nakładaj kropelkę olejku lub serum, aby domknąć łuski i zabezpieczyć włosy przed zniszczeniami w ciągu dnia. Dlaczego blondy żółkną? Wiemy już, jak pielęgnować rozjaśniane włosy. Przechodzimy więc do kolejnego problemu, czyli żółknącego koloru. Dlaczego w ogóle tak się dzieje? Farba to mieszanka różnych składników, w tym pigmentów, które mają różne wielkości cząsteczek. Za chłodny odcień odpowiedzialny jest niebieski barwnik. Ma on najmniejsze cząsteczki, które są jakby najmniej przyczepne i najszybciej wypłukują się z włosów. Zostają nam wtedy inne pigmenty, mamy więc do czynienia z dosłownie wypłukanym kolorem. Ciężko znaleźć farbę, której niebieski pigment nie będzie się w ogóle wypłukiwał. Dlatego warto sięgać po kosmetyki do włosów blond. Co zrobić, żeby blond nie zżółkł? Skoro niebieskiego pigmentu brakuje, trzeba go dostarczać. Rozjaśnianie włosów potrzebuje wsparcia, aby kolor utrzymał się tak, jak sobie to wymarzyliśmy. Na szczęście są kosmetyki, które zawierają niebieskie pigmenty i używając ich regularnie, można na bieżąco uzupełniać braki. Częstotliwość zależy od potrzeb. Ja proponowałabym zmieniać kosmetyki. Raz kuracja regenerująca, a kolejne mycie kosmetyki do włosów blond. Dzięki temu utrzymamy chłodny odcień blondu oraz dobrą kondycję włosów. Najlepsze kosmetyki do włosów blond i chłodnych odcieni. Tutaj polecę dwie serie.
Są bardzo skuteczne. Świetnie działają, ochładzają jasne blondy, uzupełniają wypłukane pigmenty. Fanola No Yellow, czyli kultowa seria. Regularnie wykupujecie całe nasze zapasy i słusznie. Stosunek ceny do jakości rewelacyjny. Seria neutralizuje żółte odcienie, zapewnia równomierność koloru. Kosmetyki mają fioletowy kolor, ale nie martw się, ten kolor nie zostaje na włosach. Utrwala chłodne odcienie i uzupełnia wypłukane niebieskie cząsteczki. Oprócz właściwości antyżółknących te kosmetyki pielęgnują włosy i nabłyszczają je. L'Oreal Blondifier. W serii tej znajdziecie kosmetyki ochładzające żółte odcienie. W składzie wyciąg z jagód acai, które naturalnie zawierają niebieski barwnik. Zawiera również ceramidy i witaminę E. Mamy więc ochronę koloru oraz bogatą pielęgnację włosów. Podsumowanie. Ten wpis to nie tylko najlepsze kosmetyki do włosów blond, ale również kompleksowa pielęgnacja włosów rozjaśnianych. Dzięki kosmetykom i praktykom zawartym w artykule możesz cieszyć się pięknym blondem i zdrowymi włosami.